Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Moi drodzy, dzisiaj mamy 27 kwietnia i mamy nowy dodatek pradawnych bogów. No i zrobimy taki mały opening. Miało być 25 pakietów, ale zrobię 24, żeby starczyło mi trochę złota na arenę, którą zaraz potem nagram. Zacznijmy więc. Zaraz C'Thun nas tutaj powinien przywitać. Dokładnie tak, przedwieczni bogowie witają. C'Thun chciałby jako pierwszy powitać was gorącym, mackowatym uściskiem. No, to jest nasza nagroda, którą Blizzard nam sprezentował. Co więcej, dochodzą jeszcze heroldzi zagłady. Krzewicielka zła. Okrzyk bojowy daj twojemu C'Thunowi +2/+2, gdziekolwiek jest. Kilku służących pomoże ci otworzyć pakiety przedwiecznych bogów. Dobrze, zacznijmy więc. 24 pakiety przed nami. No i trochę tych kart będzie, bo aż 120. Fajnie się w ogóle otwierają. No, na dzień dobry mamy dwa rary. No i zobaczmy w ogóle, co to będą za karty. Jakiś pomiot N'Zotha, zmutowany berserker. Okej. Uuu. Ej, i nawet fajna. Okrzyk bojowy, daj twojemu C'Thunowi +2/+2, 7-6. No, powiem wam, dobry początek. Dobry początek. Mamy jeszcze samotnego tropiciela. Okrzyk bojowy, daj +1/+1 wszystkim twoim stronnikom z agonią, które masz w ręku. No, możliwe, że na Hunterze powstanie deck na agoniach. Zobaczmy pakiet numer 2. Polujemy na legendy. <laughs> Tak a propos, nie? No dobra. Zróbmy taki mały przedsmak. Okej. Infestacja. Daj twoim stronnikom opis agonia. Dodaj losową kartę bestii do twojej ręki. Nie no, słabe, słabe. Ale zobaczmy legendę. Jisharai. Szał wyzwolony. Na koniec twojej tury umieść stronnika z twojej talii na polu bitwy. I on tak co turę w sumie. Co turę dorzuca nam stronnika. No, bardzo fajnie. Mamy już jednego z dwóch z legendarnych bogów tak naprawdę. Przejdźmy dalej. No, kurde. Drugi pakiet, już legenda. Zobaczymy, co dalej. Tu nic, tu nic. Jakiś rar. No dobra.
Mamy już razem przeciw ciemności. I mamy uczona z mrocznych włości. Okrzyk bojowy, odrzuć losową kartę, agonia, dobierz kartę. No takie 2 na 10 bym powiedział. Konsyliarz kultu. Okrzyk bojowy, przywróć 2 punkty zdrowia twojemu bohaterowi za każdego wrogiego stronnika. No to nie robi nam w sumie żadnej przewagi, bo jeśli przeciwnik zasypuje nas kreaturami, to raczej staramy się je zabić niż siebie leczyć w danym momencie. A tu nic, jakiś rar. No i tyle, no i tyle. Mamy beztwarzowego Behemota, kreaturkę 10 na 10. No na arenie na pewno będzie się sprawdzać. Zobaczmy. Zakazany rytuał. Wydaj całą twoją manę, przyzwij tyle samo macek. To jest taka karta do tego, do Warlocka. Powiedzmy, że może być. Ale jest w ogóle nowa karta do szamana. Trzask burzy. Zadaj 4 punkty obrażeń stronnikowi. Przeciążenie 1. Taka lepsza błyskawica, powiedzmy. Taka lepsza błyskawica. No, 4 pakiety za nami. Mamy epik. Może jeszcze legenda jakaś. 2 epiki i jedna rzadka. Mi się jak najbardziej podoba. Kultysta ostrzy na łotrze. Całkiem fajna karta. Mroczny Arakoa. Prowokacja. Okrzyk bojowy. Daj twojemu C'Thunowi plus 3 plus 3 na druidzie. No, za 6 many. <coughs> Oj, wybaczcie. Sprawdźmy rzadką kartę. Mistrz ewolucji. Okrzyk bojowy. Przemień przyjaznego stronnika w losowego stronnika kosztującego 1 więcej. Okej. Powiedzmy. Mamy epik. Wyparcie ciemności. Zastąp twoją moc specjalną oraz karty czarnoksiężnika mocą i kartami innej klasy. Karty te kosztują 1 mniej. Słabe to. I krew pradawnego. Jeśli na koniec twojej tury kontrolujesz dwóch takich stronników, połącz ich w jednego pradawnego, który ma statystyki 30 na 30 i ta karta jest krapem, szczerze powiedziawszy, bo musimy zapewnić dwóm kreaturom byt na stole przez co najmniej jedną turę. No, a jednej z nich przez dwie tury. Ognisty nietoperz, krab, pierwszy mat Nazota, okrzyk bojowy, wyposaż bohatera w zardzewiały hak, no spoko. Ale jest to pirat, więc liczę na deki oparte na piratach. Mamy drugą naznaczoną C'Thuna, ogniomistrz zmierzchu i Sługa Yogg-Sarona. Rzuć losowe zaklęcie kosztujące 5 lub mniej. Cele są wybierane losowo. Takie sobie. Dobra. Zobaczmy dalej. Co tutaj znajdziemy? Rzadka. O, dwie rzadkie, ok. I złoty zainfekowany Tauren. Prowokacja i na agonii przyzywa śluz 2 na 2. No taki znacznie słabszy śluzożer, bym powiedział. Mamy przekształcenie i czarownica kultu. Obrażenia od zaklęć po rzuceniu zaklęcia. No na magu myślę, że całkiem ładnie daje radę. Dobra, zobaczmy dalej, co tutaj jeszcze mamy. 17 pakiet już, dwie rzadkie, trzy rzadkie. Trzy rzadkie karty. Światło w ciemności, odkryj stronnika, daj mu +1/+1, no takie. Za dwa many. Uuu. Smokowiec Północy. Okrzyk bojowy otrzymuje +1 do ataków za każdą pozostałą kartę w twojej ręce. Myślę, że pierwowzór jest lepszy, bo jednak zdrowie jest ważniejsze. Wow, mistrz ewolucji numer 2, no i złoty. Mega. Mega, mega mi się to podoba. No, sprawdzamy dalej. Sprawdzamy dalej. O, rzadka, druga rzadka. Okej, dwie rzadkie. Pierwotna fuzja. Daj stronnikowi +1/+1 za każdy z twoich totemów. Wow. No, widzę, że jakiś fajny szaman mi się stworzy. Lichwiarz spod miasta na łotra. Dodaj losową kartę klasową do twojej ręki z klasy przeciwnika. Aha, dobra. I mamy jeszcze Ostowa herbata. Dobierz kartę, dodaj dwie dodatkowe jej kopie do twojej ręki. A powiedzmy, ale sprint jest chyba lepszy. Sprint jest legenda numer 2. Okej. No to opening uważam za bardzo udany. Mistrz ewolucji, już trzecia sztuka. No i mamy dwóch starszych zmierzchu, więc do C'Thuna jak najbardziej tutaj będą pasowali. Legendarna karta Zero zmiennokształtny. W każdej turze, kiedy jest w twojej ręce, zmienia się w losowego stronnika. No, szału nie ma. Szału nie ma, jeśli chodzi o tą legendę, ale nie ma co narzekać. No, dwie legendy w 10 pakietach, no Jest to coś wartego uwagi. Razem przeciw ciemności, już druga sztuka. Mroczny Arakoa numer 2 i naznaczona C'Thuna, już chyba trzecia sztuka. Przekształcenie. Zmień twoich stronników w losowych stronników. No tak, to już czytałem. Beztwarzowy manipulator jest całkiem, całkiem fajną kartą, tak mi się wydaje. Dobra, co tutaj? Legendy, legendy, gdzie jesteście? Ej, kolejny starszy zmierzchu. No dobra, niech będzie. Dzikor, nie no, 4-1, proszę was. Każda karta, która ma jeden punkt zdrowia. O, Druhna z mrocznych włości. To jest bardzo fajna karta. Na Paladyna jak znalazł, ale większość kart, które posiadają jeden punkt zdrowia, no są słabe, bo można je zabić byle czym, jakimś hero powerem, pingiem, czymkolwiek, tak? Drugi beztwarzowy behemoth, drugi ognisty nietoperz. Alchemiczka jest całkiem fajna na kapłanie. Zainfekowany wilk, agonia, przyzwij dwa pająki, 1-1. No, jeśli powstanie deck na Hunterze oparty na agoniach, czemu nie? Czemu nie? Zobacz, Epic, Rare i legenda? Nie. Kurczę. A było blisko, było blisko. Kolejny pirat. Kolejny pirat. Znowu zakazany rytuał. I co to za epic? Zakazane kształtowanie. Wydaj całą twoją manę, przyzwij losowego stronnika o koszcie wydanej many. No, powiedzmy, to nie, znaczy nie jestem pewny, czy to się zmieści u kapłana, bo on będzie miał masę jakichś tam dobrych kart, jakiś kombinacji i tak dalej, więc to już bardziej bym widział chyba na arenie, tak żeby dobrze wykorzystywać swoją manę w każdej turze. Beztwarzowy przywoływacz 5 na 5, okrzyk bojowy, przyzwij losowego stronnika o koszcie 3. Ta karta bardzo mi się podoba, bo za 6 punktów many mamy dwie kreatury. Jedna 5 na 5 i druga stosunkowo dobra, bo za 3 punkty many no to już mamy całkiem fajne kreaturki, jakiś Flame Walker czy coś takiego. I mamy kultystka krwawych żagli, kolejny pirat na wojownika tym razem. Okej. No, już kończą nam się pakiety. Mamy Epic, Rare, okej.
Mamy drugą zakapturzoną akolitkę, co mi się bardzo podoba, bo pierwsze co w kolejnym tygodniu będę planował zrobić deck oparty oczywiście na C'Thunie, na Priście. Na Priście, taki mały spoiler. Jednooka potwora. Prowokacja, okrzyk bojowy, otrzymuje +1 do zdrowia za każdego wrogiego stronnika. Mech, takie... No słabe to jest, no za 4 many. Uuu, Sekwer dostał legendarkę, okej. No to nie no, jak koledzy już tutaj dostają legendarki, no to my też jeszcze jakąś jedną byśmy chętnie przygarnęli. Znak Jaszaira. Daj stronnikowi +2/+2, jeśli jest to bestia, dobierz kartę. Bardzo, bardzo fajna karta. Za 2 many danie buffa i jeszcze dobranie karty. No, bo mówimy tutaj o deku na bestiach u druida, więc no, jest duże prawdopodobieństwo, że dobranie tej karty wskoczy. Kurde, tylko jeden rar. Wypaczony Medibot. Agonia. Przywróć 8 punktów zdrowia wrogiemu bohaterowi. No, niech będzie. Beztwarzowy przywoływacz numer 2 i uderzenie cieni. Zadaj 5 punktów obrażeń niezranionej postaci. To jest słabe, bo to i tak będzie używane tylko do klirowania stołu przeciwnika, bo wystarczy, że nasz przeciwnik będzie miał 29 punktów zdrowia i tak już nie zadamy mu tych 5 punktów obrażeń. Natomiast przedwieczna groza na arenie świetna karta. 6 na 10. Ciężko będzie się tego pozbyć. Naprawdę bardzo ciężko będzie zdjąć to ze stołu. Ej, naprawdę świetny efekt w ogóle otwierania tych pakietów. No, takie oko wypada. Opętany gul. Zadaj 1 punkt obrażeń wszystkim pozostałym stronnikom. Aha, to jest na okrzyku bojowym. Okej. A Smokowiec Północy. A, to już mamy komplet wtedy. Radny z Mrocznych Włości. Co to jest? Otrzymuje +1 do ataku za każdym razem, gdy przyzwiesz stronnika. Zatrzymany 1-5? Nie, nie, coś tak słabo trochę. Zanim byśmy to, no chyba, że nie wiem, by się to skombiło z chochlikozą, która, ojej, chyba wyrotowała. Pomiot N'Zotha mamy już, światło w ciemności mamy. Nerubiański prorok. O, na początku twojej tury zmniejsz koszt tej karty o 1. Czy ja wiem?
W startowej ręce to musiałoby być, żeby to się sprawdzało, żeby, nie wiem, w trzeciej turze móc to zagrać. A i tak będzie miało statystyki 4 na 4, które nie są jakieś oszałamiające. Herold Zagłady. Okrzyk bojowy. Daj twojemu C'Thunowi +2/+2, gdziekolwiek jest. Jeśli nie żyje, wtasuj go do twojej talii? Ciekawe. Zakazany rytuał. Kurde, już trzeci. Przynajmniej trochę pyłu dostanę. I tak mam już powyżej 2000, więc coś tam jeszcze będę produkował z nowych kart. Ale to zobaczymy, co będzie potrzebne. A Psychotron to trochę gorsza wersja, znaczy gorsza, rozwinięta wersja Annoying Trona. O, pierwsza broń w ogóle nam wypadła. Ostrze natchnienia. Okrzyk bojowy, daj +1/+1 twoim stronnikom z boską tarczą. No na Paladynie spodziewam się tutaj talii opartej na boskich tarczach i kreaturach, które mają 1 punkt zdrowia, ponieważ tam wcześniej dobraliśmy właśnie tą kartę, która daje boskie tarcze stronnikom z jednym punktem zdrowia. Ale mamy drugiego kultystę z Kerama. Okrzyk bojowy, daj twojemu C'Thunowi +2/+2. No, za 6 many, statystyki 7 na 6. Jest to całkiem fajna kreaturka. Dobra, co tutaj mamy? Serio? Nic. Jakieś macki. Jakieś macki i chyba drugi beztwarzowy przywoływacz. I drugi samotny tropiciel. Okej. No, zostały nam dwa pakiety. Zostały nam dwa pakiety. Jest epic. I legenda? Nie. Legendy nie ma. Ojej, światło w ciemności, no trochę tutaj jest. I Zew ostępów. Przyzwij wszystkich trzech zwierzęcych towarzyszy. Ta karta naprawdę bardzo mi się podoba i chętnie ją wykorzystam u Huntera. No i zobaczmy, ostatni pakiet. Ostatni pakiet. Legenda, legenda, legenda. I nie ma. Niestety nie ma, ale złota karta też wpadła. Plugawy smoczy jastrząb 5 na 5 z furią wichru za 7 many, takie słabe trochę. Trochę słabe jak za 7 many. Geomantka zmierzchu, prowokacja, okrzyk bojowy, daj twojemu C'Thunowi prowokację gdziekolwiek jest.
No, ciekawe, ciekawe opcje. I ostatnią kartą w naszym openingu jest Lichwiarz spod miasta. Dobrze, moi drodzy, jeśli chodzi o ten opening, to by było tyle. No zanim to zobaczycie, ja to wrzucę pewnie, nie wiem kiedy to wrzucę. Może dzisiaj jakoś po 21, ale i tak większość z Was pewnie zobaczy to dopiero w czwartek. Także jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No, wydropiły nam dwie legendy, więc nie ma co narzekać. Jeszcze zobaczę, ile pyłu tutaj dostaniemy. Na szybkości zobaczę, ile pyłu. O, 110 kart tutaj dostanie, 110 pyłu. Także jak na pierwszy opening, nie tak źle. Także moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również inne filmy na moim kanale. Ja natomiast żegnam się z Wami i do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się. Cześć!